Siema widzowie, dzisiaj gramy w... No powiedz.
Yy, zardzewiały samolot. Rusty Plane.
No. Wytłumacz, co tu się robi, bo ja też nie wiem w sumie prawie.
No tutaj jest, że jesteśmy w samolocie, wojsko nas ściga albo siły specjalne. Ty siadaj za... No siadaj!
O kurde, to ale że tak od razu? No pokażcie mi, co mam klikać. Dobra widzowie, robimy to. Dobra, jedziemy. Ło! Wy, wy, podstępeszuję. O kurde. A ja nie mogę tylko tutaj tak siedzieć. Też chcę coś robić.
No to ty będziesz albo pompował, znaczy ty będziesz ogarniał kabinę, ja resztę samolotu.
Okej. Ale wezmę benzynę.
Ja mam już benzynę, jak coś, ale ty możesz też.
A. Jakby widzowie, miałem iść na trzy tygodnie do siostry.
Land now, or we are sending missiles.
No wejdź mi na to.
Bierz, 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 bierz.
Ale <laughs> plany się podłużyły i byłem na miesiąc. Tak jakoś. Dobra.
Land now, or we are sending missiles.
Dobra. Uff. Y,
Dobra, no i byłem na miesiąc, bo się plany przedłużyły i no. Ale wróciłem. Więc no. E, niski, niska benzyna.
Dobra.
E, napraw. Naciśnij właściwe tak, ale najpierw mi pokaż. Okej.
Ja najpierw wlewam benzynę.
Dobra.
Benzyna wlewam. Ile jest?
E, połowa.
Malutko. Dobra.
O kurde, widzowie, mamy już prawie sto kilometrów. Trochę mało, jak na tą grę.
Nasz rekord to trzysta.
No trochę my sobie tam pograliśmy, bo w ogóle, bo w ogóle nie kumaliśmy, o co tu chodzi. Okej, mamy prawie pełny ten.
Nie.
Co się dzieje? A, silnik lewy się odłączył. Dobra.
Znaczy się wyłączył.
No, wyłączył, odłączył. No, powiedzmy.
Dobra, ja mam śrubokręt teraz. Nie to co poprzednim razem.
Land now, or we are sending missiles.
E, o kurde, rakieta.
A ja wybrałem łatwy tryb jak coś. Bok, bok.
Land now, or we are sending missiles.
Dobra, chyba przeżyliśmy. Przy, przeżyliśmy?
Przeżyliśmy.
I co, bomba sobie poleciała? Dobra, poleciała sobie. Ło, widzowie, tutaj taki stres jest, jak bomba leci. A bardziej to rakieta, ale no.
O, o, dzień
Te drzwi się zamknęły.
Halo?
dobry.
Nie teraz, Attila, wypier...
Ale serio, nie teraz. Wyjdź, uwierz mi. Wyjdź.
Dobra.
Na dziesięć minut. O kurde, co się dzieje?
Po co?
Na chwilę. Dobra, klikamy.
No dobra.
O, dobra, żyjemy.
Dobra.
No, ale czemu?
My nagrywamy odcinek. Co się dzieje?
Tak?
Paliwo.
Paliwo, szybko!
Dobra, dobra, Lara.
Jezus, jaka wstypa, kurde. No pie pierwszy odcinek, jak wróciłem i tu taka wstypa. Ja.
Nadal pika?
Nadal pika, bo jest mniej niż połowa. A nie, to przez prawy silnik. O kurde. Zaraz będzie ten, okna, chyba. Ej, okna, ej, okno, ej, okno.
Dobra, ja mam obydwa. Jakie? Z przodu?
Nie, nie widzę nic, żeby było. Widzowie, co tu się dzieje? Co tu się dzieje, widzowie?
Okno?
Okno szybko, no teraz. Co tu się dzieje, widzowie? Jo, co jest? E, co ta pika? Paliwo, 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 to jest paliwo.
No nie jestem w stanie.
Kurde. Raz się żyje. Nie, to i tas. Proszę cię. Spadamy.
Land now, or we are sending missiles.
Rakieta, widzowie, to miał być level łatwy, a tutaj jest jakiś ciężki.
Dobra, czyli mamy dziurę.
Land now, or we are sending missiles.
Dobra. Ej, chyba, ej. Dobra. Ej, chyba giniemy. Widzowie, pomocy.
Dobra, tak mamy dziurę.
Dobra. Tojtas!
Nie no, świetnie. Gdzie? Z przodu? Nie, tu.
Szybko, paliwo! Mopa, szybko, Tojtas! Mop! Dodaj paliwo!
No, daję!
Dobra. Tojtas! Wybuchamy!
Pompuję!
Co tu się dzieje?
A plane is currently spiraling.
O, widzowie, przegraliśmy.
Nie!
To miał być level łatwy. A to jest jakiś kurde hardcore. Co wybrałeś? Przyznawaj się.
No łatwy!
No dlaczego to było więcej niż na łatwym?
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ja cię. Jeszcze raz. O kurde, widzowie, co nam się dzieje? O, dobra. O, tutaj macie nazwę. Od razu. Okej. Idziemy jeszcze raz, widzowie.
Dobra. Do,
Idziemy.
do bramki numer dwa.
Brama numer dwa.
Nas,
E, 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 proszę stąd wychodzić.
natychmiast.
My tu mamy wejść. E, widzowie. No proszę stąd.
Ej, ale najlepiej...
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Dobra, czekaj. No nie mogę.
E, wy, wyjdź. Tepnęło mnie. Ciebie też?
Nie.
Czemu jestem sam? E, widzowie? Chyba, chyba zlagowaliśmy grę. Musimy wyjść i wejść.
No.
To po prostu... Dobra.
Nie, wy, wy, nie, to.
Widzowie mi...
Wypier...
Dobra. Widzowie, druga gra... Trochę trwa.
Dobra.
Ale to przez ludzi, nie przez nas. To przez ludzi. O, teraz jesteśmy, teraz będziemy, dobra.
Dobra, jest.
Teraz możemy.
Dobra, ty idź do kabiny.
Czekaj, ja najpierw muszę wybrać tryb. A, ty już wybrałeś.
Łatwy.
Dobra.
Rozpocznij.
Tylko biorę, wezmę benzynę. Dobra, widzowie.
Joe Jenkins, we
Dobra, pomiń.
Yy, wiemy, kim jesteś.
know who you are. We know exactly where you are.
Dobra, nie chce mi się. Jezus Maria! Czekać, widzowie. Yy, Gato, wiesz co zrobić.
Co? Walicie tylne?
Wyrzuć, wyrzuć na chwilę, wyrzuć, wyrzuć na chwilę.
Czekaj.
Na Discordzie.
O.
O, dobra. Widzowie, nie pytajcie, kto to jest, po prostu... Yy, no, po prostu nie pytać.
No, dziura.
Jezus Maria, taki jumpscare zrobił. Dobra, widzowie, lecimy. O nie. Ale że już.
Dobra, ja pogotowie nie byłem.
Wojtas.
Czekaj, dziura.
Kolejne.
To ma, to miało być łatwe. Ty idź pompować, ty idź pompować.
Dobra, dobra. O widzowie, co tu się dzieje?
Szybko! Tankujemy! A, ta, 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 paka, paka. O, widzowie! O, moja ręka! O, dobra. Uff, idę szybko do kabiny.
Jakoś to ogarnąłem.
O.
Idź do kabiny.
Dobra, teraz jest spokojnie. Co, co się stało? A, drzwi się zamknęły.
Drzwi się zamknęły.
Dobra. O, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja tylko wezmę paliwo.
O, dobrze, dobrze. O nie, no i mi się wyłączył prąd.
Paliwo.
Masz jakoś to naprawić? To, to?
No, ja to właśnie naprawiam.
A, aha. No, dziękuję.
Yy, idź pompować, idź pompować.
Idę. Szybko, widzowie! Szybko!
Yy.
Szybko!
Nie no, nie no, wywalaj.
O Jezus, widzowie, co tu się dzieje? Matko Boska!
Dobra.
Wojtas! O cię, panie! Ja to pompuję! Widzowie, pomocy! Nie nadążam. Tojtas.
Już? Nie.
Rakieta, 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 rakieta!
No właśnie idę.
Szybko! O, dobra. Skończyłem chyba pompować. Kurde. Ej, jeszcze jakieś okna. Ej, jeszcze jakieś okna. Bo ja cały czas muszę pompować.
Ty, paliwo, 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 paliwo.
Paliwo.
Pompuj, pompuj, pompuj.
Nalałem. O, szybko, widzowie, co tu się dzieje?
Dobra. Ty, bo to jeszcze jedno okno jest.
To i teraz wyrzuć go na chwilę.
Dobra.
O, ała, ej, jeszcze jedno, bo cały czas muszę pompować. Ej, spadamy, ej, spadamy, paliwo, paliwo, paliwo.
Tu jest jeszcze. Chyba...
To, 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 widzowie, wi, widzowie.
Nie, star, star.
Szybko. Ja biorę paliwo.
Dobra, naprawiłem.
Co tu się dzieje, widzowie? Matko Boska.
Dobra.
To jest gra, e, napraw rury.
Dobra.
Jezus, widzowie, co tu się dzieje?
To jest gra na trzy osoby. To jest gra na trzy osoby albo na więcej.
Na pewno. Chłopie, nie da się. Czemu mi nie wlało paliwa?
Te, napełniaj! Powietrze!
Napełniam. Szybko. Kolejna rura. <laughs> Cały czas. Ej, ej, pa...
Powietrze napełniaj!
Tlen, tlen, ja pompuję tlen, ja pompuję, ja pompuję. Ty napraw.
Dobra, to pompuj.
Pompuję, pompuję, już pompuję. Dobra, widzowie.
Dobra. Dobra.
Gdzieś chyba jeszcze.
Co jest? Paliwo.
Paliwo. Już się robi.
Ja już idę.
Już nalałem, już nalałem. Tylko muszę pompować. I to jest gra na trzy osoby co najmniej.
Minimum na trzy.
No na pewno. Dobra.
Dobra, ty idź po paliwo.
Idę, idę, idę. Biorę. Widzowie, tu, co tu się dzieje, tego nie chcę wiedzieć. No znowu mi zamknął samo drzwi. No Jezu Maria. E, e, powietrze, powietrze.
Ty idź pompować.
W ogóle ten odcinek już trwa trzynaście minut.
Najpierw napełnij paliwo.
E, mop, mop. To i teraz mop.
No.
Ej, gaz mi wysiadł tutaj.
Ty... Wiem o tym. Dobra, ty idź. Napełniaj.
E, nie wiem, co się dzieje. Widzowie, tutaj tyle się dzieje, że ja po prostu już nie wiem, co się dzieje. Okej. Um. O, spadamy. Napraw. Szybko pokaż mi, gdzie mamy klikać. Cyk, pyk, hop, hop. Dobra. Uff. Kurde, silniki nam wyrzuciło. Ej, chyba zaraz będzie rakieta, wiesz? Ej, mop! Ej, to i teraz mop! Nie!
No nie widzę nic.
Land now, or we are sending missiles.
O nie, rakieta. Uff.
Land now, or we are sending missiles.
Kliknąłem. Kliknąłem. Nie powinno nas szczelić. E, okej. Naprawię jeszcze teraz? O, ten? Światło?
No nic. Nic nie widzę.
Oj, już nic nie widzę. Jezus Maria, co tu się dzieje, widzowie? To miał być zwykły lot. Oj, teraz chociaż coś widzisz. Szybko. To i to, <laughs> to, to. Ładuję paliwo. I pompuję.
Muszę pompować. Ej, spadamy.
O, no nic nie widać.
Kurde, ta gra.
Spadamy, spadamy.
Ja muszę pompować cały czas. Jezus, widzowie. Ja, dobra, jak się rozbijemy, koniec filmu. Jezus, co się dzieje? Ej, ty dobra, światło naprawiłeś.
No.
Czy jakieś okna są rozwalone? Nie wiem.
No idź pompować.
Dobra. Czekaj, ja muszę wziąć benzynę. Co się dzieje? Benzyna, benzyna.
Benzyna, benzyna, idź.
Idę, idę. E, nie, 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 nie ten. Dodaj paliwo. Ej, chyba rakieta, chyba rakieta.
No ja właśnie idę.
Pompuję tlen.
No nie mogłem otworzyć.
Ej, ej, dużo okien jest tych, bo ja nie nadążam z tlenem. Okna są. O Jezus, widzowie, co się tutaj dzieje? To i tas. Okna, umieramy.
Pompuj.
A plane's currently spiraling.
Pompuję cały czas. Czemu się rozbiliśmy?
Za mało paliwa.
Yeah. Dobra, widzowie. To tyle z odcinka.